Hej, witam po małej przerwie. Ostatnio mnie tutaj nie było, trochę podróżowałam. Miałam też trochę czasu wolnego, stąd też kilka przemyśleń wpadło mi do głowy. Więc jeśli masz ochotę posłuchać, co tutaj się pojawiło, to zapraszam. Generalnie rzecz ujmując, dzisiaj zastanawiałam się, co może Cię zabić. Tak, dobrze usłyszałeś, usłyszałaś. To jest moje pytanie, co może Cię zabić? Nie mam tutaj na myśli oczywiście podstawowych rzeczy typu przechodzenie na czerwonym świetle, <laughs> zła dieta, bardzo dużo używek, brak snu i rzeczy tego typu. Oczywiście można by było wymienić całą tutaj gamę rzeczy, które w łatwy sposób fizycznie mogą nas zabić. Ale dzisiaj zaczęłam się zastanawiać w sumie całkiem niedawno podczas mycia zębów, stąd też ten filmik. Tak, 10 minut później. Zaczęłam się zastanawiać, co mentalnie może Cię zabić albo sprawić, że jesteś nieszczęśliwy. I przyszło mi do głowy coś takiego, że są faktycznie dwie rzeczy, które są praktycznie chyba ze sobą związane. I obydwie te rzeczy, jeśli przydarzają nam się zbyt często, to albo będą sprawiać, że będziemy po prostu nieszczęśliwi, albo sprawią, że w pewnym momencie po prostu mentalnie umrzemy. Brzmi to strasznie, ale już tłumaczę, o co chodzi. Pierwsza rzecz, nuda. Generalnie są jakby dwa typy ludzi, moim zdaniem. Jedni są ludźmi, którzy cały czas poszukują jakichś takich nowych rzeczy, próbują czegoś, czego nigdy wcześniej nie robili, jeżdżą gdzieś, gdzie nie byli, robią po prostu sobie różne challenge. Drugi typ ludzi to jest typ ludzi bardziej takich spokojnych, bardziej stonowanych, takich, którzy lubią mieć wszystko jakby pod kontrolą i chcą, żeby ich życie było ustawione od A do Z, chcą sobie wszystko zaplanować. Myślę, że ten filmik będzie bardziej skierowany do osób z tej pierwszej grupy, ponieważ ja też należę do właśnie tej grupy, więc mogę po prostu opowiedzieć co nieco ze swojego doświadczenia. Tak więc nuda. Nuda faktycznie jest czymś, co potrafi totalnie zrujnować życie, przynajmniej u mnie. Dobrym rozwiązaniem jest robienie cały czas nowych rzeczy. I tutaj pamiętam, jak Volentification kiedyś na swoim blogu, w ogóle pozdrowienia dla Volanta, to jest jeden z moich ulubionych polskich blogerów, więc polecam go. W każdym razie pamiętam, jak kiedyś zrobił wpis, który kończył się najprawdopodobniej zdaniem: a ty ile jeszcze pierwszych razów masz przed sobą? I o jakie pierwsze razy by nie chodziło, obojętnie jakie macie skojarzenia, prawda jest taka, że faktycznie wielu ludzi żyje totalną rutyną.
I każdy ich dzień wygląda tak samo, codziennie podążają tą samą drogą do pracy, jedzą to samo, oglądają praktycznie te same wiadomości. No w wiadomościach zazwyczaj się mało co potrafi zmieniać, przynajmniej moim zdaniem. I tak sobie funkcjonują. Ale jeśli w Twoim życiu faktycznie czujesz, że coś jest za spokojne to życie i że faktycznie jest jakoś tak aż dziwnie, to polecam zrobić sobie taki challenge, którego właśnie nauczyłam się od Wolanta, a mianowicie w każdy pierwszy dzień nowego roku tworzę sobie już od 2 lat listę rzeczy, które robię po raz pierwszy w swoim życiu. Bardzo polecam stworzyć sobie takie coś, bo frajda jest naprawdę nieziemska. Bardzo często łapię się na tym, że jak już faktycznie wracam do takiego stanu, że moje życie robi się codziennie takie samo, to wymyślam sobie po prostu nowe, nowe przygody, czyli na przykład wymyślam sobie tripa gdzieś za granicę, gdzie jadę totalnie sama, nie znając nikogo, śpię na przykład u obcych ludzi albo w ogóle u jakichś osób, z którymi nawet nie zamieniłam tak naprawdę więcej niż 5 zdań. Tak też się oczywiście zdarzało. Dodatkowo fajne też jest na przykład robienie sobie takich challenge'y, które faktycznie są dosyć trudne, a mianowicie na przykład zimne prysznice albo zmiana diety. No teraz aktualnie testuję sobie surowy weganizm i jest to naprawdę dobra przygoda, chociaż o tym pewnie zrobię kolejny filmik. I co chciałam powiedzieć, podsumowując, jest to coś, co faktycznie sprawia, że moje życie codziennie w jakimś stopniu jest ciekawsze i zawsze jakby wszystkie rzeczy, które robię i wpisuję na listę, prowadzą do czegoś nowego. Pamiętam, że zrobiłam sobie raz tripa do Opola i moje tripy też, pewnie o tym mogłam już wspominać, ale moje tripy generalnie wyglądają tak, że jadę gdzieś totalnie bez planu. Mogę mieć zaplanowane, że ewentualnie będę u kogoś spała, u kogoś obcego, mogę znać adres, ale zawsze jak gdzieś przylatuję, przyjeżdżam, to po prostu mój dzień jest dniem niezaplanowanym, bo faktycznie jest to fajniejsza opcja moim zdaniem i zawsze jestem miło zaskoczona, a rzadko kiedy jestem niemile rozczarowana, więc polecam takie podróżowanie. I generalnie rzecz ujmując, pamiętam, że jak pojechałam sobie do Opola, zrobiłam sobie taki dzień, że pojechałam sobie w dresach, w ogóle bez makijażu, nie spinałam się totalnie niczym. I pamiętam, że jak chodziłam sobie, spacerowałam sobie nad Wisłą, nie nad Wisłą, przepraszam, nad rzeką, Wisłę mamy tutaj w Krakowie, nad rzeką Odrą bodajże, jeśli się mylę, to możecie mnie poprawić. W każdym razie jak sobie tam spacerowałam, stwierdziłam w pewnym momencie, że odpalę sobie mapy Google i okazało się, że jestem bardzo blisko, bardzo blisko parku linowego. Stwierdziłam, że chyba nieprzypadkowo się tam znalazłam i nieprzypadkowo faktycznie ubrałam się w dresy, w wygodne jakieś buty I nie miałam ze sobą jakiegoś dużego bagażu. I stwierdziłam, że to będzie dobry test, w sensie pójście do tego parku linowego i od razu jakby pójście na najbardziej przerąbaną jakby linową drogę, czyli trasę czerwoną dla osób zaawansowanych. Stwierdziłam, że to będzie dobry test na to, czy mam jaja, czy lęk wysokości. <laughs> Okazało się, że nie mam lęku wysokości. Poprzeklinałam sobie trochę na niektórych stacjach, bo faktycznie wyglądały one straszne, ale jak już się okazało, że przeszłam tą drogę sama i udało mi się w ogóle nie spaść, stwierdziłam, że skoro byłam w stanie zrobić coś takiego, to tak naprawdę wiele moich jakby ograniczeń jest tak naprawdę tutaj, a nie mają one nic jakby w związku z tym, jakie ja mam predyspozycje, czy talenty, czy możliwości tak naprawdę. Więc polecam. Dbajcie o to, żeby w waszym życiu nuda nie zagrała pierwszych skrzypiec, bo jest to naprawdę coś ciężkiego i tak samo zauważcie, że dużo osób w podeszłym wieku, może nie każda osoba w podeszłym wieku, ale wiele osób jakby stara się znaleźć sobie zadanie cały czas, żeby cały czas coś robić, robić coś nowego, a jeśli nie nowego, to po prostu czuć się osobą potrzebną i czuć, że jeszcze te osoby tak naprawdę żyją i mają się dobrze, jest jeszcze wiele fajnych rzeczy przed nimi, więc możemy też z tego brać przykład, więc tego Wam życzę. Druga dosyć ważna sprawa to robienie planów. Bez tego tak naprawdę też ani rusz i trochę to też łączy się może i nawet z tym wcześniejszym tematem nudy. Jeśli chodzi o plany, to zauważyłam, że zazwyczaj jak mam takie momenty, gdzie mam gorszy nastrój i zauważam, że coś po prostu nie gra, że wszystko jest ogółem okej, ale czegoś mi brakuje i nie umiem po prostu sobie czegoś wyjaśnić, nie umiem czegoś ogarnąć mentalnie, zrozumieć czegoś. Zazwyczaj okazuje się, że są to wtedy takie momenty, gdy zdaję sobie sprawę, że wszystkie rzeczy, które sobie zaplanowałam, już zrobiłam. I możemy tutaj tak naprawdę mieć każdy plan na myśli, bo czy to jest jakiś zrealizowany trip, czy jakiś projekt w pracy, czy nie wiem, remont domu, czy tak naprawdę spełnienie jakiegoś kolejnego marzenia. Dlatego bardzo ważną rzeczą jest cały czas jakby napędzanie siebie na to, żeby coraz więcej jakby planować, coraz więcej marzeń spełniać. A poza tym zauważcie, że jak spełnicie swoje marzenie, to macie po prostu od razu nie dość, że plus 10 do radości, jesteście bardziej spełnionymi ludźmi, to jeszcze kwestia jest taka, że macie ochotę na więcej, albo przynajmniej powinniście mieć ochotę na więcej. Dlatego polecam Wam stawianie sobie poprzeczki coraz to wyżej i nawet czasem dobrze jest zaplanować sobie coś, co jest ponad Wasze siły. Może nie aż tak w jakiś nierealny sposób, ale warto jest czasem sobie naprawdę na tyle podnieść tą poprzeczkę, żeby mieć faktycznie dużo frajdy i to nawet nie już będąc na tym szczycie, jak już osiągniecie tą górę, jak spełnicie to marzenie, tylko jak będziecie się tam wdrapywać albo i nawet wczołgiwać.
Więc generalnie dwie rzeczy, o których warto pamiętać, czyli wyrzućcie nudę ze swojego życia, chociaż warto też oczywiście tutaj mieć jakiś taki zmysł do tego, jeśli potrzebujecie mieć dzień wolny w piżamie i nie robić nic, nie myśleć o niczym, to też jest oczywiście ważne. Ale ze swojego właśnie doświadczenia mogę powiedzieć, że zazwyczaj jak robi się nudno w pewnym momencie, to łapię się na tym, że coś wtedy zaczyna u mnie nie grać. Więc jeśli też jesteście osobami, które są aktywne, które uważają, że świat ma bardzo dużo jeszcze rzeczy, które Wam może zaoferować, no to polecam faktycznie tą nudę wyrzucić ze swojego życia. No i druga sprawa, o której już wspominałam, faktycznie planujcie sobie jakieś fajne rzeczy i sprawdźcie, żeby każdego dnia przynajmniej jakaś jedna rzecz, może dwie, były czymś nowym dla Was. I uwierzcie mi, że jest to jak najbardziej do zrobienia. To nie muszą być fenomenalne rzeczy, które też pochłaniają nie wiadomo ile finansów, ale generalnie pamiętajcie, że brak planu na przyszłość i brak właśnie jakichś nowych rzeczy mogą być dwoma powodami, które mogą Was w bardzo szybki sposób zabić. Jakkolwiek to brzmi. Ściskam Was mocno, życzę Wam dobrego dnia i niech wszystko, co będzie Was dzisiaj spotykać, będzie czymś wyjątkowym i może to będą jakieś rzeczy, które wydarzą się u Was w życiu po raz pierwszy. Tego Wam życzę. Uściski!